Dzień dobry wieczór, moi wszyscy widzowie, z tej strony Kubakok, witam w kolejnym odcinku na moim kanale z World of Tanks Blitz. No i dzisiaj z powodu tego, że nie mam już za dużo czasu na zrobienie jakiegoś tam dłuższego materiału, no to postanowiłem, że zrobię dzisiaj powtórkę. A powtórka będzie na francuskim czołgu lekkim 9 tieru Batchat 25 ton AP. Tak, to jest dziewiątka, nie dycha. Nawet po samym wyglądzie można tutaj trochę zobaczyć, może trochę podobne, ale na pewno nie jest to kopia 1 do 1 dychy. Co można powiedzieć o tym pojeździe? No tak jak wiadomo, jako francuski czołg lekki na pewno ma dobrą mobilność, na pewno ma magazynek. No i przede wszystkim brak pancerza, ale no wiadomo, to są czołgi lekkie, one zazwyczaj pancerza nie mają. Ale to są takie, wiadomo, cechy typowego lighta. No i tak jak mówiłem, mamy tutaj fajny magazynek, mamy mobilność. No i to są właśnie takie najciekawsze cechy samego pojazdu. A jak sobie czołg radzi w bitwie, no to za chwilę wam to przedstawię. No i zanim przejdziemy do omówienia powtórki, chciałem was jeszcze zachęcić do zostawienia suba na kanale oraz kliknąć dzwoneczek, żeby nie przegapić następnych materiałów na kanale. No i też napiszcie komentarz, ocencie pojazd, ocencie grę tutaj naszego widza, czy on zagrał dobrze, czy może jest coś, co tutaj, nie wiem, zrobi jakiś tam błąd. Ale ja nie będę się czepiał, ja to jestem tylko do oglądania, nie do oceniania. Lecimy teraz z omówieniem bitwy. No i wczytuję nas do bitwy na mapie Molendiek w trybie dominacji, losowanie z dziewiątkami oraz ósemkami. Nasz bohater i też mój klanowicz gra z innym Batchatem 25 ton AP, czyli można powiedzieć takie combo, może nawet bliźniaki jednojajowe, chociaż no kamuflaże są całkiem inne, ale to już jest całkiem inny temat do rozmowy. Co tutaj do stosowania czołgu, no to najpierw powiedzmy o materiałach eksploatacyjnych. No to wyglądają mniej więcej tak, co ja otworzyłem od razu, żeby było wiadomo jak to o innych informacjach. No to mamy tak. Wielozadaniowy zestaw naprawczy, naprawę zwykłą oraz moduł przyspieszający przeładowanie między pociskami. Ja raczej nie jestem zwolennikiem noszenia tego ostatniego, ponieważ magazynki potrzebują właśnie najpierw skupić, a przy takim, nie wiem, wyposażeniu no to może być ciężko, ale też z drugiej strony z powodu tego, że te czołgi raczej walczą na blisko, no to może też to mieć jakiś tam sens, ale ja zazwyczaj tego nie wożę, wolę tutaj zamiast tego, nie wiem, zamontować w tym pojeździe gaśnicę. To znaczy ja bym tak preferował, bo samego pojazdu nie mam, ale to jest powtórka, więc tutaj powiedzmy, że takie błędy jeszcze mogę zaliczyć. Co do naszych zapasów, no to mamy Rogala, no to myślę, że to jest fajnie, poprawiają nam się wszystkie parametry. Osłona przeciwłąkowo, czołg lekki, wiadomo, bez pancerza, warto zamontować. No i zestaw ochronny też myślę, że to jest dobry wybór, ponieważ oprócz tego, że szybciej naprawiam moduły, to w dodatku jeszcze bardziej odporni na uszkodzenia modułów. No bo wiadomo, czołg lekki bez pancerza też moduły często padają. I tak to mniej więcej wygląda.
Widzimy teraz, że bitewka toczy się no dość przeciętnie, jest remis. Przeciwnicy mają zajętą środkową bazę B. Jeżeli chodzi o tutaj naszego plutonowego, no to widzę, że on tutaj trochę zebrał, ale widzę, że tak nie wiem, jeden podjechał, teraz drugi wjeżdża i oddaje magazynek. No takie trochę może być wkurzające dla tego AT-15, który no bez problemu padł. No i powodujemy, że mamy teraz, że ta drużyna ma przewagę liczebną. Teraz pewnie celem będzie pojechanie na Chimerę. Czy będzie wyjazd na Chimerę? Oj, będzie na pewno, będzie. Chimera teraz jest skupiona na T44, a Chimera niezauważenie dostaje od nas magazynek. I nasz plutonowy kończy 4-2. Przewaga liczebna, ale HP-kowo wygląda to dość przeciętnie. IS-8 ma full HP, VK ma full HP, Vickers też ma dużo HP. A tutaj z tych, to tylko mamy, tylko nasz tutaj bohater ma większą liczbę HP. No i ten 7.5, ale też za niedługo padnie, ponieważ został tutaj sam w walce z V-ką, a V-ka, no wiadomo, jakimś tam byle czołgiem nie jest. W dodatku S75 dostaje w bok od innego czołgu, więc już może być problem. My przez ten czas robimy kolejny magazynek, mamy ponad 3000 damage'a, teraz na spokojnie przeładujemy. Nasz tutaj plutonowy jest na oparach, ale też dalej robi uszkodzenia. Miejmy nadzieję, że przy jak najdłużej, ale jak to się potoczy, no to tutaj się widzimy. Teraz mamy wyciąg, 2 na 2, tylko został nasz bohater oraz nasz plutonowicz. Przeciwko ISowi 8 oraz VC, która mogłaby tutaj zrobić sporo problemów. Ich alfa może naprawdę zrobić wiele zamieszania. VK na szczęście nie ma tak dużo życia, więc na magazynek pójdzie. IS-8 już trochę gorzej, na nim to trzeba co najmniej dwa magazynki. No też wiadomo, może nie wejść. Ale to jest raczej kwestia, którą lepiej pominąć. My próbujemy się tutaj przyczaić z krzaczka. Niestety takie granie na górze baczatem może być trochę ryzykowne, ponieważ sam czołg ma bardzo słabą depresję działa, więc możemy mieć lekkie problemy, ale na spokojnie fokusujemy tego IS-8, zostało 500 życia, czyli każdy czołg jest na magazynek. Nasz plutonowy widzę, że próbuje zajechać go od drugiej strony, ale może mieć się problem, bo zaraz podjedzie pod niego fałka i padnie. My natomiast kombinujemy od drugiej strony. A nie, jednak będziemy stali na... Jednak będziemy pilnowali, żeby IS-8 tu wyjechał, no. To jest całkiem sprytne. Ja bym raczej próbował, nie wiem, pojechać od drugiej strony, zajechać na przykład tą fałkę.
No ale no, ja bym tutaj się nie martwił się o życie, ja bym tutaj najbardziej się martwił o punkty, bo tutaj przeciwnicy mają przewagę punktową. Jest 1 na 1. No i o ile teraz sytuacja była trochę napięta, tak teraz myślę, że sytuacja jest ok. Wystarczy tylko, że zajedziemy tą fałkę, znajdziemy odpowiedni pomysł. Dzięki temu, że mamy perk, dzięki któremu przyspieszamy prędkość zajęcia bazy, zajmujemy ją szybciej niż normalnie. Zaraz baza będzie zajęta i mamy około 2 minuty na przeczekanie, ewentualnie na znalezienie fałki. Sami jesteśmy na 3 strzały w najgorszym wypadku, więc myślę, że spróbowanie po prostu poszukania tego przeciwnika byłoby dobrym pomysłem. Widzimy, fałkę jest tyłem i dostaje piękny strzał od nas. I tak właśnie kończy się bitwa. Piękny wyciąg sam na dwóch. I sama bitwa też wyszła bardzo dobrze. Rezultat oczywiście wiadomy, zwycięstwo. Co do samych wyników bitew udało się bohaterowi zadać 5418 uszkodzeń. Mamy też 317 damage'a po asyście oraz 4 fragi, co daje nam medal specjalistę. No i za samą dobrą walkę dostajemy medal duży kaliber. Za to, że nasz plutonowy zrobił 3 fragi, jest ostateczne poświęcenie. No i że bitwa wyszła naprawdę bardzo dobrze. Oczywiście nie mogło się obejść bez oznaki mistrzowskiej as pancerny. Co do naszych zarobków, wraz z kosztami amunicji, naprawy, zarobiliśmy 149 597 kredytów, bardzo fajne zarobki. Niestety nie wiem, czy to było z kontem premium, czy bez, ale z tego się nie czepiamy. Warto też powiedzieć, że mamy duże bonusy dzięki tym medalom. I MK też samo w sobie daje dużo kas kredytów, więc myślę, że tu będzie. To była naprawdę bardzo dobra bitwa i duże zarobki. Co do rezultatów, nasz wynik jest to najlepszy damage w obu drużynach, tak samo najlepszy exp w obu drużynach. Nasz plutonowy też zrobił w miarę fajną robotę, 2000, prawie 2500 damage'a oraz 3 fragi. Myślę, że to też rozegrał w miarę fajną bitwę. Z przeciwników Vickers zrobił spoko robotę, 2600 damage'a, też myślę, że rozegrał bitwę nie najgorszą. Możemy zatem pogratulować przede wszystkim naszemu bohaterowi oraz jemu plutonowemu za bardzo fajną grę, za dobre myślenie. No i nawet czołgami, które raczej nadają się for fun niż do skilla, można zrobić naprawdę bardzo dobrą bitwę. No i tym akcentem, tym sposobem kończymy nasz dzisiejszy materiał. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Nie zapomnijcie oczywiście zostawić suba na kanale oraz kliknąć dzwoneczek, żeby nie pominąć następnych materiałów na kanale. No i napiszcie komentarz, ocencie, czy sam pojazd Wam się podoba, czy nie. Albo ocenić po prostu styl gry, czy dobrze nasz bohater zagrał, czy mógłby coś poprawić. No wiadomo, zawsze można zagrać lepiej, ale to każdy ma swoją opinię. Więc to było wszystko, do zobaczenia. Na razie.